Cześć, witajcie w moim kolejnym filmiku. Dziś prawdopodobnie będzie mnie rozpierać energia, ponieważ strasznie cieszę się, że wróciłam do paplania. Milczenie wcale nie jest złotem, kompletnie się pod tym nie podpisuję. I nawiązuję oczywiście do anginy, którą w tym tygodniu przechodziłam, o czym doskonale wiecie, jeżeli śledzicie mój profil na Facebooku, bo żaliłam wam się, że nie mogę paplać, że nie mogę wydobyć z siebie ani jednego słowa. Jednym słowem przeżywałam dramat i to totalny. W związku z czym tydzień walentynkowy, który dla Was przygotowałam, trafił totalny szlag, żaden z tych filmików nie poszedł. Także właśnie dziś dopiero zapraszam Was na książkowy tag walentynkowy, lepiej późno niż wcale, który wymyśliłam wraz z moją koleżanką Ulą, którą gorąco, gorąco, gorąco pozdrawiam. Razem wymyślałyśmy pytania, fajnie się przy tym bawiłyśmy. No i ten tag zrealizowała już Olga z kanału Wielki Book. Chciałam Olgę nominować do tego tagu, więc podesłałam jej pytania, dałam jej zielone światło, powiedziałam: stara, rób, bo ja nie dam rady, jestem chora, tego tagu po prostu nie zrobię. No i Olga ten tag zrobiła i wyszło jej to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Olga jest taka przecudowna, przekochana i jeszcze zrobiła takie serduszko, w którym chyba napisała, że kocham cię jak Anitka Leitnera. W ogóle Olga, wymiatasz. I co wy tak z tym Leitnerem? Nie tylko Leitnera kocham, o czym zaraz się przekonacie, także żeby nie przedłużać już może przejdę do pytań piętnastu fajnych, cudownych, wspaniałych, takich iście romantycznych pytań. Także zaczynamy. Ulubiona historia miłosna. Moją ulubioną historią miłosną jest ta rozwijająca się pomiędzy metaforyczną dumą, czyli panem Darcy, i metaforycznym uprzedzeniem, czyli Elżbietą. Chodzi oczywiście o Dumę i uprzedzenie Jane Austen. I to proszę bardzo, jest ta książka, którą mam w obwolucie, która bez obwoluty wygląda tak, także pokazuję Wam wersję z obwolutą i bez obwoluty, ponieważ ostatnio wprowadziłam Was w błąd i cały czas pytaliście mnie o to wydanie, mówiąc, że go nigdzie nie ma. A to wydanie po prostu wygląda tak, także to wydanie jest teraz wszędzie dostępne. Jest to książka wydana przez Świat Książki, po prostu ja wolę tę książkę tak bez obwoluty. A dlaczego tak bardzo kocham Dumę i uprzedzenie? O tym dowiecie się już niebawem. Miałam o tym mówić, co prawda, w poniedziałku z klasyką, który miał otworzyć mój walentynkowy tydzień, ale niestety wyszło jak wyszło, także mam co nadrabiać. Recenzja Dumy i Uprzedzenia pojawi się we wtorek. Największe książkowe ciacho. W związku z tym, że w tłusty czwartek tak troszeczkę biedowałam, nie zjadłam ani jednego pączka, o faworkach zapomnij. Dzisiaj będę musiała to nadrobić, bo nie jestem w stanie wyłonić tylko takiego jednego książkowego ciacha. Jestem szalenie kochliwa, tych ciach jest więcej. I gdy te ciacha zbierzemy do kupy, z każdego coś tam weźmiemy, to dopiero wtedy pewnie powstanie takie największe książkowe ciacho. Także tymi ciachami, które po prostu uwielbiam, jest Christian Leitner z Parabellum Remigiusza Mroza, natürlich, za mundurem panny sznurem. Dorzućmy do tego Dimka z Akademii Wampirów, cudowny, wspaniały Dimka, to jak on walczy, jak wygląda, jaki jest cudowny, wspaniały, tak.
On też musi się tutaj znaleźć w tym moim zestawieniu książkowych ciach, tak samo jak D'Artagnan, żeby jednak nie było, że wiecie, lecę na osiemnastolatków, niech to będzie D'Artagnan z dwadzieścia lat później, czyli taki starszy o dwadzieścia lat, czterdziestoletni D'Artagnan, stary, ale jary, ciągle jary, zresztą jaki stary, ja tutaj dobiegam trzydziestki, więc może nie będę się kompromitować. Dalej, dorzućmy do tego jeszcze Rhetta Butlera, cudownego, wspaniałego Rhetta Butlera i oczywiście pana Darcy. Pan Darcy też musi się tutaj znaleźć, także to są te moje książkowe ciacha, takie cudowne, wspaniałe do wszamania, w których jestem zakochana na zabój. Ulubiona książkowa para, no poza tym, że ja i Leitner, albo ja i Dimka, Rhett Butler, pan Darcy, wiecie, w różnej konfiguracji i D'Artagnan, to jeszcze taką moją ulubioną książkową parą są, i tutaj nie będę raczej tego zmieniać, tak jak mówiłam w moim filmiku top czternaście ulubionych książkowych par, na pierwszym miejscu cały czas są Dimka oraz Ross Hathaway, czyli bohaterowie Akademii Wampirów. Dlaczego? No po prostu musicie przeczytać Akademię Wampirów. Gdy przeczytacie wszystkie sześć tomów, doskonale będziecie wiedzieć, dlaczego tak szaleję na ich punkcie. Para, która działa tobie na nerwy, nie ma tutaj żadnego zaskoczenia. Edward Bella, Zmierzch by Stephenie Meyer, zostawiam to bez komentarza. Klasyka romansu, ulubiona książka. Bezapelacyjnie Duma i uprzedzenie Jane Austen. Najsmutniejsza historia miłosna, którą kiedykolwiek przeczytałaś. Myślę, że nie zaskoczę Was tą informacją, bo to taki totalny banał, ale nic na to nie poradzę, że tą historią jest historia Romeo i Julii Szekspira. Najlepszy książkowy pocałunek. Chyba nic nie poradzę na to, że myśląc o takim książkowym pocałunku, pierwsze co widzę to Bridget w gaciach, swetrze i adidasach, która biegnie tak przez Londyn, pada śnieg, jest zimno, a ona tak ubrana goni Marka Darcy, żeby powiedzieć mu, że to, co napisała w swoim dzienniku, to totalne głupoty, żeby tym się nie przejmował. No i Mark Darcy wychodzi na spotkanie z nowym dziennikiem, wręcza jej ten dziennik, żeby miała o czym pisać przez kolejny rok, po czym się całują i on ją tak płaszczem okrywa, to jest takie romantyczne, okrywa ją płaszczem i tak się całują. To jest takie cudowne, wspaniałe, tylko że niestety tego w książce nie było, o ile dobrze pamiętam. Wydaje mi się, że to scena bardziej na potrzeby filmu, więc tu trzeba by się zastanowić nad jakimś innym pocałunkiem, nad czymś, o czym marzy każda kobieta, tak mi się wydaje.
I've been dreaming of a true love's kiss, and a prince I'm hoping comes with this. That's what brings ever after ring so happy.
Mam, mam, mam! Tym pocałunkiem jest pocałunek księcia Filipa i królewny Aurory, śpiącej królewny, bo co może być piękniejszego od pocałunku prawdziwej miłości? Pocałunku, który przełamuje takie potężne zaklęcie. Myślę, że nie ma wspanialszego pocałunku w książkach, tak. Myślę, że to jest dokładnie ten pocałunek. Ulubiona miłosna ekranizacja.
Jeżeli chodzi o seriale, to serial produkcji B B C Duma i Uprzedzenie z jedynym i słusznym panem Darcy, Colin Firth Love. Po prostu go uwielbiam, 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 raz jeszcze uwielbiam. Jeżeli zaś chodzi o filmy, to Piękna i Bestia, w sumie to animacja Disneya, ale uwaga, nominowana w kategorii najlepszy film do Oscara. Niestety tego Oscara nie zdobyła, zdobyła za to Oscary za muzykę, także wielkie brawa dla Alana Menkena, uwielbiam tego kompozytora. Co więcej, Piękna i Bestia, może dobra, nie dostała tego Oscara, ale zdobyła najważniejsze nagrody podczas rozdania Złotych Globów, także uwielbiam ten film. Cieszę się, że został doceniony, nie mogę doczekać się też filmu, który niebawem się pojawi, bo właśnie tu mówiąc film mam na myśli film animowany, ale niebawem pojawi się film, w którym Emma Watson zagra Bellę. Podejrzewam, że to będzie fajny film, że będzie świetny. Emma jest stworzona do roli Belli, a jeżeli chodzi o Piękną i Bestię, to jest baśń. Baśń napisana w osiemnastym wieku przez francuską powieściopisarkę. Uwaga, tak, będę teraz po prostu, nie słuchajcie może lepiej tego mojego całego francuskiego, przez Gabrielle Suzanne, y, Suzanne Barbot de Villeneuve. <laughs> Ktoś taki. Wiecie co? Najlepiej będzie, jak to napiszę, jak się nazywa ta powieściopisarka, to sobie sami to przeczytacie, bo ja i francuski to po prostu jedna wielka masakra, uczyłam się, ale mi nie wychodzi. Także to ona napisała tę baśń, którą później też jakoś tak chyba z trzydzieści lat później skróciła inna powieściopisarka, która nazywa się Jeanne-Marie Le Prince de Beaumont, jakoś tak, wiecie, francuski, jestem totalna noga z francuskiego. Także to jest baśń francuska i to właśnie tą drugą wersję my znamy. Ta druga wersja jest tak wszędzie ekranizowana, więc jak najbardziej pasuje to tutaj do ekranizacji miłosnej, cudownej, wspaniałej ekranizacji o pięknej dziewczynie i takiej bestii. I że ich połączyło uczucie i że ta bestia okazała się księciem. To coś niesamowitego, naprawdę bardzo lubię tę baśń. Ulubiony autor piszący miłosne historie? To akurat jest proste, bezapelacyjnie Jane Austen. Najgorszy romans wszechczasów to też jest proste, myślę, że mogę tutaj wymienić Zmierzch Edwarda, Belle, Jacoba, Zmierzch. Duma i uprzedzenie. Jaka piosenka kojarzy się Tobie z tą książką? Dlaczego wybrałam tę książkę? Oczywista oczywistość. A jaka piosenka mi się z tym kojarzy? Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli sobie tego tak troszeczkę posłuchamy.
The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me if ever I fall. You said it best When you say nothing at all.
I właśnie ta piosenka w tym wykonaniu podoba mi się najbardziej. Myślę, że jej słowa oddają relacje pomiędzy Elżbietą a także panem Darcy. No i wybaczcie, że wam tego nie śpiewałam, ale ja naprawdę nie potrafię śpiewać. A to tutaj, to wiecie, taka malutka, malutka wprawka do Books and Songs, które zbliża się naprawdę dużymi krokami, bo cały czas mnie to prosicie. Także Books and Songs pojawi się niebawem. A jeżeli chodzi o piosenkę, która tak bardzo, bardzo kojarzy mi się z Dumą i Uprzedzeniem, link do niej znajdziecie w opisie poniżej. Ostatni romans, historia miłosna, przy której się wzruszyłaś. Zdecydowanie Love Rosie. Dlaczego? Odsyłam Was do mojego filmiku. Czerwień, kolor miłości. Ulubiona książka z czerwoną okładką. I tu przyznam, że mam problem, ponieważ moją ulubioną książką z czerwoną okładką jest Elita Zabójców Ranulpha Fiennesa, a ona tak średnio pasuje, wiecie, do tych walentynkowych, miłosnych klimatów, więc wybrałam coś w takim miłosnym klimacie. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o miłosne klimaty i czerwone okładki, to moja ulubiona książka i jest nią Wiecznie żywy Isaaca Marion, czyli cudowna opowieść o przeuroczym zombiaku imieniem R, który pod wpływem pewnej dziewczyny imieniem Julie przechodzi wewnętrzną przemianę, taką bardzo, bardzo poważną przemianę. Mówiłam o tej książce w jednym ze swoich filmików, także odsyłam Was do tej recenzji, a jeżeli chodzi o Wiecznie Żywego, polecam raz jeszcze bardzo, ale to bardzo gorąco, naprawdę przeurocza historia. Ulubiona historia miłosna z dzieciństwa? Zdecydowanie Zakochany Kundel i to jak Hultaj podsuwał Zuzi Klopsika, ta scena ze spaghetti, ona po prostu była cudowna, wspaniała, najlepsza na świecie. Bardzo podobała mi się animacja, bardzo podobała mi się też książeczka Disneya, którą miałam. Co więcej, scenariusz do tej animacji powstał w oparciu o książkę Greena, ale nie, nie tego Greena, innego Greena, Happy Dan the Whistling Dog, także mam nadzieję, że gdzieś tam kiedyś uda mi się przeczytać, bo naprawdę jestem zauroczona historią Hultaja i Zuzi. Naprawdę przeurocza, mój numer jeden, jeżeli chodzi o miłosne historie z dzieciństwa. Jesteś rozważna czy romantyczna? <laughs> Zdecydowanie romantyczna. Jestem ogromną romantyczką, marzycielką. Chciałabym gdzieś tam chociaż troszeczkę być rozważna. Czasami mi się to udaje, ale jednak ta moja romantyczna natura gdzieś tam zawsze bierze górę. Niestety, bo chyba nie jest zbyt dobrze być romantyczką, tak mi się wydaje. Dobra, chyba że żyłabym w uniwersum Disneya, wtedy to byłoby nawet wskazane, ale tak ogólnie w tym świecie, no nic trudno. Jestem romantyczką, stuprocentową romantyczką. I to było ostatnie pytanie. Czas teraz kogoś otagować. I kogo by tu otagować? Pomyślmy. Caroline trzysta pięćdziesiąt dwa, CathVanderMorgan. Dodatkowo dorzućmy do tego Sylwię z Twierdzy Zbudowanej z Książek, a także tak Grzesiu, będę okrutna, Gerd Marwa. Grzesiu, jestem bardzo, bardzo ciekawa, <laughs> jak zrobisz ten tag. W Twoim wykonaniu to na pewno będzie kosmos, nie mogę się tego doczekać. Dodatkowo taguję też Roberta, który prowadzi blog Czytanie Moim Tlenem, a także Martę z Secret Books. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie mojego tagu i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, pa!